Rafał N., Anna L. i Tadeusz D. stanęli przed sędzią. Ich twarze były opanowane, lecz oczy zdradzały lęk i kalkulację. Wiedzieli, że wszystko, co robili przez miesiące, zostało ujawnione. Każdy fałszywy krok, każdy wysłany S M S, każde zatajenie informacji o ubezpieczeniu i planowaniu zbrodni. Sędzia przemawiał powoli, ważąc słowa tak, aby dotarły do wszystkich obecnych, rodziny, oskarżonych, tłumu zgromadzonego na sali. Opisywał życie Catherine, jej młodość, ambicje, osiągnięcia i w końcu okrutny koniec, do którego doprowadzili ci, którzy mieli być blisko, którym ufała. Dowody zostały przedstawione w pełnej sekwencji. Planowanie, podsłuchiwanie, manipulacje, podpalenie. Każdy szczegół, każdy krok sprawców, zebrany skrupulatnie przez policję, został odsłonięty przed salą sądową. Widzowie mogli zobaczyć, jak zimna kalkulacja mieszała się z obsesją i chciwością, jak życie młodej kobiety stało się narzędziem dla czyichś żądzy zysku i zemsty. Rodzina Catherine słuchała w milczeniu, ale każde słowo raniło jak ostry nóż.